Ile ty wiedziałeś o sektach przed tym serialem i czy dla ciebie sekty to było coś, co się rozgrywa bardziej w Stanach Zjednoczonych, może w Rosji, ale w Polsce to to nie doszło, my jesteśmy zbyt inteligentni, my jesteśmy odporni na coś takiego.
Nie, nie miałem tak. To, my tu mówimy, to jest dziewięćdziesiąty pierwszy, drugi, trzeci rok, to był czas, gdzie ja byłem w liceum i co chwilę coś było. Był jakiś uzdrowiciel, w telewizji państwowej leciał Kaszpirowski, więc my byliśmy wszyscy zanurzeni w tym świecie. Był taki ojciec Klimuszko, są zio-, zioła Klimuszki, to jest to samo miasto. Pierwowzór urodził się też w Elblągu. Kiedy, kiedy ojciec Klimuszko zmarł, on, on gdzieś ogłosił, że, że jest nowym Klimuszko, że te, te rzeczy przeszły, więc Kościół początkowo mu ufał, udostępniał salki. Okoliczności tamtej Polski to jest przede wszystkim Polska bardzo, bardzo katolicka, nie? Taka w dziewięćdziesięciu procentach. Bo ja też, też próbowałem przekazać wszystkim, ja mówię, słuchajcie, kto w tamtym czasie mówił takie rzeczy o Kościele jak ten Piotr, nie? Kto w tamtym czasie przystępował do takich grup, to oni wszyscy byli w jakimś sensie rewolucyjni, nie? Oczywiście nie mówię, że to jest w dobrą stronę czy w złą, ale tam każdy z nich to był jakiś człowiek bardzo zawiedziony swoją rzeczywistością.